Pokémon, ty wszystkie to ty i ja. Musimy ocalić świat. Pokémon, o przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój. Pokémon.
Icha, witajcie kochani na kolejnym już odcinku z samolotów War Thundera do A do Z po małej przerwie. No ale ewentualne wyjaśnienia, dlaczego była ta przerwa, to sobie pozwolę zachować na później. Póki co, bez zbędnego przeciągania zajmijmy się opisem samolotu. A jest to Ki-61 Otsu, czyli ulepszona nieco wersja poprzedniego Ki-61. Tym razem ma już 4 karabiny maszynowe kalibru 12,7, czyli dwa tu w skrzydłach, dwa tradycyjnie na szczycie noska. Czy jest to duża zmiana? No, są skuteczne te karabiny, tak jak poprzednio, no dalej są skuteczne z około 400 metrów maksymalnie, no raczej 300. 1800 nabojów do 4 karabinów, no czyli o 450 na pojedynczą lufę, no nie jest źle, nie jest źle, jest nawet bardzo dobrze. Własności lotne tego cacka też są co najmniej przyzwoite, wspina się wspaniale, w nurku wytrzymuje, no 780 nim cisnąłem, a myślę, że dałoby radę nawet więcej. Skręca też nie najgorzej, a najlepiej skręca na klapach do startu. To bym najbardziej polecał. Na bojowych skręca troszeczkę gorzej, oczywiście też w klapach do startu trzeba uważać, żeby wam ich nie urwało. Jeśli chodzi o przegrzewanie się, olej no tradycyjnie na niskich wysokościach, woda, czyli no chłodziwą powiedzmy, się przegrzewa przy 115 stopniach Celsjusza. To trochę tak mniej więcej, no akurat jak dolecicie na pole bitwy, to będzie to przegrzane. No i tam już trzeba próbować, no i trzeba po prostu odpuścić wepa i zachowywać go na sytuacje krytyczne. Kokpit tego samolotu wygląda mniej więcej o tak. Bardzo czytelny, bardzo fajny mi się w ogóle wydaje. Znaczy no, fajny pod względem estetycznym, pod względem latania, no to dużo martwych pól jest niestety. Ale jakoś idzie to przeżyć. Cóż jeszcze, no. Jeżeli chodzi o przeciwników. To, od czego nie będziemy wyżej, damy radę wykręcić. Tak <laughs> mniej więcej zasada. Oczywiście wyjątkiem są Jaki 3. A na 3P nie wiem sobie. Nie, chyba tylko Jaki trójki może spotkać. W każdym razie jeden i drugi, no to jest przewalone w sumie. Bo to i skręca, i wysoko, i szybkie, no cóż. Samolot idealny, można by praktycznie powiedzieć.
Ale generalnie tak, no na przykład z P-38 raczej się nie polecam kręcać. Można oczywiście próbować, ale raczej nie polecam. No, ze Spitfire'ami no też raczej nie. Ale już na przykład takie no Thunderbolty, Mustangi, jakieś Ławoczkiny może, no da radę na pewno. Znaczy nie jest to, walka manewrowa nie jest aż tak niewskazana jak powiedzmy w Focke-Wulfach 190. No które praktycznie, no, znaczy no oczywiście największe koksy mogą próbować walki manewrowej w Focke-Wulfie, ale z zasady raczej się tego nie robi i się ogranicza do boom and zoomu. Ten samolot z kolei w boom and zoomie też jest bardzo dobry, bardzo dobrze trzyma energię, jak oczywiście na swoją pozycję w nadrzewku, czyli druga era, 3,3 battle rating. Właściwie to 3,3, tam nie ma przecinka. No, nieważne tam. Nieważne szczegóły. No i zobaczcie, no niecałe 4 minuty. No oczywiście startowaliśmy już na jakimś tam 1000 metrów, ale to i tak nie zmienia faktu, że wspina się bardzo dobrze. A i poskręcać można. No to uzbrojenie jest wadą, no. 4 karabinki, no to trzeba naprawdę blisko do wroga podlecieć. Amunicja niewidzialna do nich, proponuję. Tak, przynajmniej wydaje mi się, że jest najskuteczniejsza. Największe szanse na podpalenie macie. Nie sugerujcie się tam, że tam w smugowej też są te API te same, bo <laughs> latałem na smugowej i nie szło podpalić praktycznie przeciwnika. No i co tu mamy? No P-51 Mustang wyjątkowo nisko, więc my oczywiście za niego nie bierzemy, to zostawiamy na przykład temu Bad with Planes Ki-61, który jest dużo niżej. B-25 to również raczej nie jest na nas, to <laughs> zera się nim powinny zająć ze swoimi działkami. No i cóż, w sumie tu i tak nikogo nie ma od aliantów. A! Zajdę sobie na tego P-51. Nie jest to może najlepszy pomysł, ale cóż. Zobaczymy, co się stanie. No i teraz przyspieszamy. Ciekawe, czy P-51 wie, co zaraz na niego spadnie. O, tymczasem B-25 już zestrzelił naszego Raidena. Nie powiem, że mnie to bardzo zdziwiło, bo jest to właściwie norma. Trzeba wiedzieć, jak B-25. O, kolejne zestrzeleniem. Uuu, i 2 P-38. I Spitfire, no proszę. Tu się wspięły wysoko. Skurczysynem. No nic. W takim razie proponuję się ewakuować. Troszkę za szybko zszedłem. Proponuję się ewakuować i powrócić <laughs> w bardziej sprzyjających okolicznościach. Chociaż widzę, oni się tam jeszcze wspinają tym bokiem. Nie mówię, że to jest zły pomysł. Dobra, ten B-25 dalej lata i bardzo mi się to nie podoba.
Tym bardziej, że cała malutka drużyna już jest na dole. Ja zszedłem nisko, ale to, co oni zrobili, to już jest w ogóle. O, Bad with Planes w ogóle zestrzelił naszego. Ciekawe, cóż tam się mogło między nimi zadziać. <laughs> Mamy wylewanie żalów na czacie. No, czyli poszło kill steal, no, czyli tradycja, po prostu klasyka tradycji. Można by wręcz powiedzieć. No cóż. Bywa. Bardziej mnie martwi w sumie ten B25 latający. I te P38 i Spitfire na pułapie, no. No przynajmniej będziecie mieli akcent humorystyczny, <laughs> jak się będzie dwóch gości kłóciło. O, Firefly zestrzelił, A62. No a ja no nie mogę. No, nudne to wygląda tak, jak ja po prostu spierniczam przed tymi P38, ale no cóż ja mogę innego zrobić. To są też OP shity. Takie totalne. Dobra. Spróbuję coś, żeby nie było, że tylko cały odcinek uciekania i w końcu to dzielnemu wojownikowi cesarza nie przystoi. Ale żeby to miało jakieś wymierne korzyści odnieść, to szczerze powiedziawszy raczej wątpię. Tymczasem Firefly już zestrzelił drugiego gościa. I cóż, zaczyna się robić nieciekawie. Możemy to przegrać. O, zwłaszcza, że się pakuje między czterech wrogów, a piąty nadlatuje. Co tu robić, co tu robić, w co się bawić? O! Zauważyli mnie. O, jeszcze tajfunek. No, coś czuję, że ja tu chyba za długo sobie nie pożyję. No, ale spróbuję kogoś przynajmniej ze sobą zabrać do grobu, nie? Dobra, hedzik. Pewnie, nie, jednak nie. Spróbujemy podpalić? Krytycznie, dobra. I spierniczamy w dół. Nie mam tu czego szukać nawet na tym pułapie. Gdybym tylko podbił, to od razu by się to dla mnie bardzo źle skończyło. Dobra, 800, zobaczymy, czy potrafi to wytrzymać. Póki co wygląda to nieźle. 840, dalej lecę. 830. Dobra, dobra. No, 800 w nurku. Wynik całkiem spoko. Cóż my tu mamy? No jednego udało mi się ściągnąć w dół. Tajfun. Bardzo mi się ten tajfun nie podoba. O, stery się zblokowały, no niestety tak to jest. Tak to w życiu bywa. <laughs> Co tu zrobić, co tu zrobić? Wszyscy są nade mną. I P38 również za mną. O, panie, panie, panie. Szczerze powiedziawszy, nie widzę większych szans, żeby to wygrać. Za dużo ich po prostu i na zbyt dużym pułapie. A nas zostało raz, dwa, trzy, czterech, pięciu, sześciu.
Sytuacja jest wysoce niefortunna. A w ogóle Firefly zestrzelił trójkę. No okej. Dzielni piloci cesarstwa. Dobra. 2 kilometry. A spróbujmy i tak nie mam co robić. O rana, ci się dalej <laughs> kłócą. Dobra. Honorabru czołówka. Co się stało? Czemu tak jakoś dziwnie leciał? To po pierwsze, a po drugie, <laughs> czemu ja go nie trafiałem w ogóle? Nie wiem, dziwna rzecz się tu zadziała. Dobra, chodź tu. Chodź, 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 chodź. No i niestety... W ogóle wykręcam go i to tak na dosyć dużym luzie, więc on chyba jest po prostu poharatany, bym obstawiał. O, jarasz się. Jarasz się. Jankesie. Jeszcze w korka wpadłeś, dobra, zostawiam cię. Lecę pomścić moich braci. Zestrzelę tego Firefly'a. I wybuchł. <laughs> Dobra, chociaż jeden. No niestety takie bitwy się też zdarzają, a teraz miałem trochę przerwy, no to już pewnie się też trochę pozmieniało od tego czasu. A właśnie, to teraz w sumie jest chwileczka przerwy. Czemu mnie tyle nie było i czemu nie było samolotów? No, po pierwsze miałem naprawdę nawał po prostu zajęć na uczelni, a po drugie trochę mi się znudził po prostu War Thunder i potrzebowałem małej przerwy. Tak żeby po prostu znowu mi się zachciało grać, nie? I w sumie no, tydzień praktycznie był tej przerwy. No może dwa. <laughs> Już tam jakoś nie jest to bardzo istotne, no ale już jestem, spokojnie. Jakoś to będzie, nie? Dobra, Firefly, chodź tu do mnie. Uuuuhuhuhuhu. Nie to, że on wcale był prawdopodobnie bezbronny i ledwo co leciał, ale zawsze coś, nie? Zawsze coś dla... Znowu zapomniałem. Widzicie, tydzień mnie nie było, czy tam dwa, i zapomniałem. Nippon Banzai! Nippon Banzai! No już dwa fragi. W sumie mam tyle fragów, co cała reszta mojej drużyny, więc... <laughs> Jeszcze B25 oni u siebie mają. A to może bym sobie na niego poleciał. Zobaczę, czy dam radę. A tego Tajfunka i tak już drugi Ki-61 goni. Notabene przeżył ten, <laughs> który zrobił kill steala. Znaczy nie kill steala, tylko... O Boże, zestrzelił swojego. No cóż. Dobra, B25.
Myślę, że dołączysz do swoich przodków. Chociaż z drugiej strony nie wiem, jak się teraz B-25 może sprawować. Bo niestety amerykańskie bombowce to podlegają fluktuacjom chyba po prostu, nie wiem, cyklu księżycowego pod względem wytrzymałości i naprowadzania strzelców. Dobra, spróbujmy pionowo, z góry. I cóż z tego wyjdzie, nie? No, trochę nie tak to miało wyglądać. Dobra. O! Dobra. Poszło w miarę okej. No nisko leci, nisko leci i to na pewno... <laughs> Uuu. No na szczęście nic się nie stało. Niepoważnego, ale... Trzeba uważać, to z pewnością. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze jedno podejście. No. Zróbże coś. Zapal się, nie wiem. Cokolwiek. Ajajajajajajajaj. Dobra, no to i tak jest już przegrana. Pobawmy się z tym B-25 po prostu. Jeszcze trzeci fragment może wpadnie. Jezu, Jezu. Ileż on na siebie pocisków przyjął. Dobra, od boku. Dobra, nie mogę lecieć prosto za nim. Jezu, przecież normalnie nic mu się zrobić nie da. Ale chyba że traci silniki. Chyba traci jeden silnik, bo leci ledwo, ledwo co. Tak naprawdę ledwo, ledwo co. Bomby wypuścił. Tak, ma coś z silnikiem. Chociaż tyle dobrego. A w sumie jak u mnie to wygląda? Nie, trochę mnie postrzelał, ale nie jest jakoś tragicznie, nie? Dobra, no przynajmniej będzie można powiedzieć, że odcinek jak podchodzić na bombowce, nie? Mniej więcej chociaż. Dobra, już odejście, już odejście, już odejście. Wszystko byleby nie lecieć <laughs> prosto za nim. Ale on ma lotnisko blisko. No rany, dobra, wystrzelam całą amunicję i będę się modlił po prostu. O! Dobra, ster wysokości. I teraz spróbuję z tym tajfunem coś zrobić. Może spadnie ten B-25, ale raczej wątpię. Dobra. Chodź tu, tajfunie. Czyżbyś wystrzelał całą amunicję? No nie mów.
A w ogóle Nippon Banzai! Jezus, ratowanie trupa mniej więcej można powiedzieć. No ale przynajmniej zestrzeliłem tego B25. Zawsze coś. Ilu tam od nas żyje? Raz, od nich? Raz, dwa, trzech, czterech, pięciu od nas? No już trzech niestety tylko. W sumie my to jeszcze mamy szansę wygrać. Jakby się tak uparł, to się może udać. Oni kogoś gonią? Nie, chyba. Nie, goni tam. Mają tam dwóch wrogów. Tam jest trzeci. I nie znam położenia dwóch. Ja bym jednak mimo wszystko na lotnisko poleciał, bo 316 nabojów to jest wyjątkowo mało. Tu nie ma co owijać w bawełnę. Ten Tajfun robi jakieś dziwne, śmieszne rzeczy. O, pakiet los 100%, witam bardzo. 76, 67, dobra. No już wygląda trochę lepiej. Gorzej, że zostało nas dwóch na raz, dwa, trzech, czterech. Nie no dobra, lotnisko. Sorry, sorry Ki-61, ale ja muszę na lotnisko. To jak najszybciej. Dobrze, że chociaż tego jednego jeszcze krytycznie uszkodził. Niedobrze, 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 niedobrze. No niedobrze, no niedobrze, no. O, w czterech na jednego, bardzo uczciwie. No sorry, jeżeli do tego nasza drużyna doprowadziła, to co oni <laughs> mają? No to tak wyszło, nie? Nie, to nie moja wina ani że... Chwileczkę, że Firefly zastrzelił dwójkę, że B25 zastrzelił dwójkę, jeszcze teraz ktoś inny dwójkę zastrzelił. Nie no, bardzo, bardzo spoko, nie? Dobrze to wygląda. I jeszcze mnie zobaczyli. Coś czuję, że tu chyba moja epopeja się zakończy. W sumie chwileczkę. P38 bierze prawdopodobnie 20 minut paliwa, chociaż to mógł wziąć 30. Ale przy odrobinie szczęścia może im się waha skończy. Przy dużej odrobinie szczęścia, to fakt, ale zawsze. Dlatego ten Tajfun leciał na lotnisko, on paliwa nie miał prawdopodobnie. No, amunicji pewnie też, bo by do mnie strzelał, ale przede wszystkim miał paliwa. A, widzicie, i to dużo wyjaśniało. Nawet bardzo dużo wyjaśniało. Ten jeden P38 to na pewno już wachy nie ma. Ten drugi może jeszcze mieć. I Spitfire'a też bym spróbował wziąć na wachę, nie? No nic innego mi tu nie przychodzi do głowy, no. Amunicji nie ma. No paliwo, jedyne co mam to paliwo, nie? Bo amunicji no to tam 316 to jest na pewno nie wystarczy na P38 i na Spitfire'a. Przewagi liczebnej, no to <laughs> jaka tam przewaga liczebna? Dobra, czyli tak jest ich trójka i tamten jeden Tajfun.
O, rany, tylko czy to jest sens? Czy to jest sens? Dobra, zobaczymy, jak dojdzie do... Chociaż nie, oni też musieli wepa. Zobaczmy, czy zaczną tracić wachę. Jeśli nie, to po prostu zawracam i nie będę tego przedłużał, nie? Choć z drugiej strony, może na lotniskowce bym poleciał? Nie no, musi mieć wachę ten P38, bo mnie dogania. Dobra, trudno. Spróbujmy na lotniskowce. I liczymy na cud. Pomijając już to, że w ogóle punktów mam. O Jezu, no to czasu nie mam. Cóż to za chora sytuacja. No jeżeli nie wezmę ich na prędkość, jak zacznę skręcać, to mnie Spitfire z działek weźmie. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. W takich sytuacjach niedobrze być samemu. Chociaż i tak myślałem, że to się skończy dużo szybciej. 3 na 1. Może już amunicji też za dużo nie mają. To zawsze by był jakiś plus, nie? Dobra, lotniskowce, zróbcie to, co lotniskowce robią najlepiej, nie? O, mają amunicję. I jeszcze Tajfun nadciąga świeżo przeładowany zapewne. Ojej, jej, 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 jej. Dobra, spróbujmy. Nic. Nie wpadło podpalenie. Nadciąga Tajfun. Za mną już chyba jest Spitfire'ek. No i owszem, jest. P38 robi coś. Nie mam za bardzo pojęcia co. O, trochę mnie trafiło, ale na szczęście tylko troszkę. No Boże, lotniskowce, zróbcie, że coś. Kolwiek. Zestrzelcie ich. Zgniszczcie. O rany. Co ja tu mam zrobić? Dobra, spróbujmy tego tajfuna. Ajajajajajaj. Nie udało się. Trochę za bardzo może oszczędzałem, a w końcowej fazie no to już zbieżność trochę nie ta, ale boją się lotniskowców. <laughs> A troszkę tamten oberwał już od nich. Się mu jara silniczek. No ale ich jest dwóch, a ja jeden niestety, nie? Więc tak to niestety wygląda. Oj, trafił w skrzydło. Ajajajajaj. No niestety. Bywa. Dobra. GG. O, to chamy nawet nie odpisały, no. Cóż za chamstwo. No niestety, nie zawsze można wygrywać. Zrobiłem, co mogłem. No trochę było, ale nie myślę, że film nie wyszedł najgorzej, zwłaszcza jak po takiej przerwie. Było trochę pokazane, jak walczyć z B25, było trochę jak przeciwko kilku wrogom. O! Oj, nawet 20 tysięcy lwów wpadło. No cóż, to na dzisiaj by to już było na tyle. Ja się z wami serdecznie żegnam i do usłyszenia i do zobaczenia na kolejnym odcinku, tym razem już z Ki-43 Hayabusa z dwoma działkami. Trzymajcie się, cześć!